Ale nudy. Zróbmy coś.
Pani zaraz wróci i będziemy robić eksperymenty.
No eksperymenty. Możemy już teraz zrobić jakieś eksperymenty.
Nie.
Weź dolej ten płyn do tego, zobaczymy, co się stanie.
Nie, pani mówiła, żeby niczego nie mieszać ani nie przelewać w czasie, kiedy jej nie ma.
No przestań, co się może stać? Weź dolej to do tego.
Nie, mówiła, że nie można nam niczego ruszać.
Boisz się?
Ja? Nie.
No to lej! Mówiłem, że nic się nie dzieje. No tam troszkę idzie do góry.
O. Może to zatkamy.
O, wiesz co?
Mówiłem, żeby nic nie ruszać.
Co my teraz zrobimy? A, nie, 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 nie zatykaj. A! Uciekamy!
Uciekamy!
A! A!
Dzień dobry Państwu.
Dzień dobry.
Witamy serdecznie w kolejnym odcinku Pstryków z Etyki.
Tak, witamy bardzo serdecznie. Powiedz mi proszę, dlaczego nie posłuchałeś głosu rozsądku i dałeś się namówić na ten eksperyment?
No właśnie, dziś będziemy rozmawiać nie o eksperymentach i nie o posłuszeństwie, ale będziemy sobie rozmawiać o tym, jak trudno czasami powiedzieć nam nie.
Mhm. Tak, szczególnie jeśli jesteśmy w jakiejś grupie, jesteśmy razem ze swoimi kolegami, wtedy powiedzenie nie nie jest wcale takie proste, gdybyśmy byli sami.
Tak, w porównaniu do tego, chodzi nam o to, że jeżeli mamy sytuację, w której sami podejmujemy jakąś decyzję, na przykład czy bawić się zapałkami w lesie, to nie trzeba nam długo się zastanawiać nad tym, żeby wiedzieć, że zabawa zapałkami w lesie jest straszliwie niebezpieczna i może się skończyć ogromną tragedią.
Tak. Oczywiście mamy też czas na to, żeby namyślić się. To jest też bardzo ważne.
Tak, nikt nam nie wpływa na naszą decyzję.
Oczywiście.
Natomiast kiedy mamy taką sytuację jak we wstępie naszego dzisiejszego odcinka, gdzie jeden z kolegów powiedział coś w rodzaju: no co, boisz się?
Tak, to jest wyzwanie.
To jest wyzwanie. To jest taki moment, w którym my często przestajemy myśleć logicznie, tylko zaczynamy się zastanawiać, czy jeżeli nie zrobię tego, czego ode mnie ktoś, lub jakiś człowiek lub grupa, kolega, rówieśnik oczekuje, lub jest to cała grupa, to wtedy będę uznany za tchórza, słabeusza, I to jest ten moment, w którym przestaję słuchać racjonalnych argumentów i zdarza się, że robię coś, czego później wszyscy żałują.
Mm. Mhm. Tak. Właśnie. Mhm. Super, chyba ten moment jest bardzo znaczący. Naciski z zewnątrz, grupa, która patrzy na ciebie i jeszcze stwierdza, co boisz się.
Tak.
Ja nie mogę wykazać, że się boję, więc robię to, choć wewnętrznie, i mieliście pewnie nieraz coś takiego, czujecie, że nie powinienem tego zrobić.
Tak, wiem, że to nie jest dobre, że to jest może niekoniecznie czymś całkowicie złym, ale na przykład czymś niemądrym.
Tak. Albo niebezpiecznym.
Albo niebezpiecznym.
I teraz i moja głowa, i moje serce mówi mi nie, nie rób tego.
Ale grupa mówi tak, zrób to, zrób to.
Tak, zrób to. No i tak, powiedzenie wtedy nie jest naprawdę rzeczą, jakby bycie odważnym.
Nie bądź słabeuszem. Ja bym powiedział, że nawet jest to większa odwaga, przeciwstawienie się komuś, kto na nas naciska, czy nawet, czy tym bardziej całej grupie, niż zrobienie tego, czego od nas oczekują, bo to jest w sumie najłatwiejsze.
Tak. Mhm. Tak.
Ktoś mówi, a wrzuć zapaloną zapałkę do tego kosza na śmieci, jak nie wrzucisz, to jesteś tchórzem.
Mhm. Tak. I teraz...
I w tym momencie wrzucam, ponieważ ktoś mi kazał to zrobić i właściwie odpowiedzialność mogę podzielić na tych, którzy tam byli.
I to jest ten znaczący moment. Zobaczcie, mamy poczucie, że jeśli ja to zrobię, to tak jakby cała grupa to zrobiła. To jest bardzo mylne, bo kiedy przyjdzie do sprawdzenia, kto to zrobił, to nie grupa będzie za to odpowiedzialna, tylko ja, który to zrobiłem, który wrzuciłem, zepsułem.
Oczywiście namawianie do przestępstwa również jest w naszym kraju karalne i też jest czymś złym, czy namawianie do jakiegoś czynu, ale teraz gdybyśmy mieli to rozważyć chociażby w kategorii tylko i wyłącznie odwagi, to wiele więcej odwagi wymaga powiedzenie nie, nie zrobię tego, bo to głupie i niebezpieczne.
Tak. Mhm. To jest ważne.
Powiedzenie tego pięciu, trzem, nieważne, innym osobom, które od nas od tego oczekują, jest, wydaje się, większym aktem odwagi niż zrobienie tego, czego od nas się żąda.
Tak.
I teraz ciekawe jest to, że taka sytuacja niekoniecznie musi dotyczyć tylko dzieci czy młodzieży.
Młodych ludzi, tak.
Ta sytuacja dotyczy bardzo często również osób dorosłych. Ktoś próbuje nas namówić do zrobienia czegoś, co gorzej, ci, którzy nas namawiają, mogą zdawać sobie sprawę, że namawiają nas do rzeczy fatalnych, złych, niebezpiecznych, czy nawet do przestępstw. Natomiast my nie potrafimy powiedzieć zdecydowanie nie.
Tak. Ta umiejętność mówienia nie jest czymś, czego uczymy się przez całe życie i to nie jest wcale takie proste, więc nie zrażajcie się, jeśli będzie wam ciężko przy mówieniu tego nie, a takie sytuacje będą zdarzać się niejednokrotnie w waszym życiu, ale tutaj chciałbym jeszcze cały czas zwrócić uwagę, to to, że nawet jeśli mówimy to, jeśli nie potrafimy powiedzieć nie, jeśli zrobimy coś, to w rzeczywistości my sami będziemy za to odpowiedzialni. Bierzcie to pod uwagę. Nikt z grupy nie będzie tak odpowiedzialny jak ja, który to zrobiłem.
Jest też duże prawdopodobieństwo, że w sytuacji trudnej nikt nam nie pomoże, tylko wszyscy uciekną, tak jak miało to miejsce na tym filmie. Kiedy dzieje się coś złego, uciekamy. No i później, kiedy trzeba się z tego rozliczyć, winny jest tylko jeden.
Wiesz co? A może byśmy zepsuli ten mikrofon?
Lepiej nie, bo nie będziemy mieli czym nagrywać.
No co, boisz się?
Nie boję się, ale szkoda mikrofonu.
Szkoda.
Bardzo Wam dziękujemy. Do zobaczenia, do usłyszenia wkrótce. To nie jest wstyd powiedzieć nie.
Dziękujemy bardzo. Mówcie nie, kiedy trzeba mówić nie.